Witajcie, z tej strony V3non. Dzisiaj będziemy grać w The Forest, las po polsku. Jak widzimy, to jest sam początek. Tak myślałem, czy nie zagrać na swoim save'ie, ale po przemyśleniach pomyślałem, że zacznę od nowa. Może pominiemy ten wstęp, każdy, myślę, go zna, a nic ciekawego w nim nie ma. Najemy się, pozbieramy, co jest i lecimy dalej. Na początku chciałbym wam pokazać, gdzie jest najlepsza siekiera, która ułatwia nam dużo grę. Później może pójdziemy po katanę, no ale to powoli, nie wszystko w jednym odcinku. Dobrze. Gdzie ja jestem? Jakiś punkt charakterystyczny muszę sobie znaleźć. Już wiem, gdzie jestem. Także powinienem dać radę na początku z kanibalami w jaskini. Tam ich chyba dwóch jest, z tego co pamiętam. Tylko żeby nie przedłużać. Drzewko kanibali. Ale to nieważne. Oby ich nie spotkać po drodze.
Może coś ciekawego znajdziemy. W walizkach. Snickersy dawajcie, to najważniejsze. I fanty. Dobra, jesteśmy przy statku, to kierujemy się w tą stronę do tego grobu. Musimy dojść do takiej małej wioski kanibali przy jeziorze. O, jest. Obejdziemy nią. Jak ja ich nie lubię. Zwłaszcza z pierwszą siekierką. Dobrze, jest aspiryny trochę. Tutaj od tych domków kierujemy się prosto. Dochodzimy do jaskini. Zaraz jeszcze zrobimy pochodnie. I kierujemy się praktycznie cały czas prosto. Już dojdziemy do takiej czaszki. O, jest tutaj. Idziemy dalej. O, tutaj. Trzymamy się tak prawej strony cały czas. Jeszcze musimy sobie z nimi poradzić. Jeden już. Jeszcze tego tylko.
Dobra. Czekajcie, zrobię pochodnie. O, okej. Teraz szukamy zejścia na dół. Tu tak trzymamy się cały czas prawej strony. O. Jak trzymacie shift, to szybciej zjeżdża. O. I tu jest taka mała komnata. Mamy dynamitu dużo. I jest nasza siekiera. Na początku to nam dużo ułatwi grę. Dużo szybciej będziemy ścinać drzewa. Łatwiej będzie zabijać kanibali. I z nią łatwiej będzie też zdobyć katanę. Ja już stąd wychodzę. Nic tu innego nie ma ciekawego. Długa ta jaskinia się idzie, idzie. By nie mogli krótszej zrobić. Oj, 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 oj. O, przeżyłem. Nie wiem dlaczego. Powinienem umrzeć. No ale to alfa dopiero, także już blisko. Wychodzimy tak samo jak weszliśmy. Nie ma tu co szukać innych wyjść. No chyba że ktoś się chce pobawić. To zachęcam, ale na początku to niewskazane. Lepiej się przygotować.
No okej, to mamy już siekierkę. Dużo łatwiej z nią będzie nam mścić się na kanibalach. To, że nie wiem dlaczego nas ruszają, my po prostu chcemy przeżyć, odnaleźć syna, którego się nie da odnaleźć. Dobra. Teraz może poszukamy jakiegoś miejsca na pierwszy obóz. Gdzie ja jestem? Tu jestem. Nie wiem dlaczego, ale ona zawsze jest we krwi. Nawet jak się nie zabije nikogo. Można ją umyć, ale zaraz i tak będzie czerwona. Może tutaj przy rzece bym założył swoją osadę jaką. Trochę daleko do drzew. Ale mamy przecież wózki. Będziemy mieli mięso. Tu w pobliżu chyba nie ma żadnych tych skrzynek, to nie będzie snickersów. Ale i zwierząt tu nie widzę. To daleko trzeba będzie chodzić po jedzenie, to chyba nie będzie dobre miejsce. Chociaż króliki są i jaszczurki. To może? Sam nie wiem. Zbudujemy może pierwszy domek. Później zobaczymy, jak to się rozwinie. Czego się męczysz?
To będzie za mało. A przecież dynamit mam. Mogłem to załatwić dużo szybciej, ale już. Ustawimy jakiś domek. Mały na razie. Nie chcę, żeby film za długo trwał. Coś takiego. Jeszcze 11. To jeszcze jedno będę musiał ściąć na pewno. Nie łapcie drzew w skoku, bo wypadają. A jeszcze dwa muszę ściąć. Dobra, mamy dobrą siekierę, to szybko pójdzie. W następnym odcinku pokażę, jak zdobyć tę katanę. Z nią nie trzeba się bać żadnego kanibala. No chyba że matki to najlepiej mołotowy na nią mieć. O, pierwszy domek już mamy. Tu ta rzeka może mi... Nie wiem, czy wózki jeżdżą przez rzekę. Jak tak, to będę musiał daleko nosić drzewo. A to może jakiś się pomost zrobi. No nic, pomyślimy potem. Teraz już bym chciał skończyć, pożegnać się z wami. Jak podobało się, dajcie łapkę w górę i dziękuję.